Staroń schodzi do środka, wystawi piłkę Ślęzakowi. Ślęzak, uderzenie na bramkę, uwaga! I bramka! Piłka w siatce, Aleksander Ślęzak daje ŁKS-owi prowadzenie. 75. minuta gry, więc podobnie jak w Aleksandrowie. Bardzo ładne uderzenie z dystansu Aleksandra Ślęzaka daje prowadzenie ŁKS-owi w meczu z Lechią Tomaszów. Jak już mówiłem, podobnie było w Aleksandrowie Łódzkim. Wtedy też do bramki trafił Adam Patora mniej więcej w tej samej minucie. Przy piłce z numerem 10 Kamil Szymczak. Znowu Szymczak. W pole karne Szymczak, wychodzi Gąsiński. Uwaga! Słupek! Niewiarygodne! Niewiarygodne, jak ta bramka nie wpadła, powinno być tutaj 1-1. Duże, naprawdę duże szczęście teraz po stronie ŁKS-u. Mirecki. Uwaga, Mirecki. Przed polem karnym Mirecki strzela poprzeczka, niewiarygodne! Co tu się dzieje? Jeszcze strzał i nie ma bramki. Niewiarygodne, co się teraz dzieje w Tomaszowie Mazowieckim. Jeszcze próbuje Lechia. Jeszcze faulu Jacka Karbowniaka. Karbowniak już ma na swoim koncie żółtą kartkę. Czy będzie druga za to przewinienie? Zobaczymy za chwilę. Tak jest, jest druga żółta kartka dla Jacka Karbowniaka. Co w tak zwanym efekcie oznacza, no właśnie, kartkę czerwoną. Jeszcze grę wznowi Szymon Gąsiński, a sędzia pewnie za chwilę odgwizdże koniec tego spotkania. Tak jest. Koniec meczu. ŁKS wygrywa z Lechią Tomaszów Mazowiecki 1-0. Pierwsza połowa bardzo słaba. No w drugiej to wszystko systematycznie się rozkręcało. Był gol Aleksandra Ślęzaka w 75. minucie spotkania. Potem słupek, potem poprzeczka. Ataki Lechii, ale tych losów meczu nie udało się odwrócić. No i ŁKS wygrywa na wyjeździe po raz drugi z rzędu.